O, dzień dobry. Dzień dobry, panie doktorze, co to pan niesie?
Czego? Dzień dobry.
Gdzieś idzie pan?
Zakupy zrobiłem, bo będziemy robić pamułę, proszę pana.
A mogę iść z panem?
A co chce? A dobra, bo to ja nie wiem, czy ktoś to będzie pił, czy nie. To może dobrze, proszę tam. Taką pamułę, takiego czegoś to pan jeszcze nie pił, to panu gwarantuję.
Nieprzyjemny ma zapach, naprawdę. To jest... Bukiet zapachowy jest obrzydliwy trochę. Tego się nie da wypić.
<laughs> Nie, o Jezu.
No i pierwszy łyczek. I teraz tak.
Nie, Piotr, to ja ci zostawię to. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jak wiecie, już wylosowaliśmy produkty na pamułę i teraz właśnie jedziemy na zakupy z Piotrkiem, albo raczej z Piotrem Chytrym, który nie da prawdopodobnie kupić jakichś wysokich jakościowo produktów, tylko ten najtańszy, no ale <laughs> zobaczymy, jak to wyjdzie. Losowanie oczywiście było na live'ie ostatnio, na transmisji, może tak powiem, na żywo. Nie lubię tego słowa live, dlatego zapraszam na Instagrama, bo coraz więcej takich transmisji będziemy robić z Piotrem. Bardzo fajnie poczuliśmy po prostu ten zew, że chcemy do Was mówić bezpośrednio, odpowiadać na Wasze pytania i prośby. Natomiast tutaj mam listę produktów i jedziemy robić pamułę. Pamuła.
A czego nie ma właśnie?
Dla tych, którzy mają dość mojego pieprzenia, oczywiście widoczki. Piękny Rzeszów. Błędy w adaptacji, co to?
Ter?
Wiecie, moi drodzy, tak, że zaczyna się lato, więc ludzie zrzucają kurtki, nie będzie tak neutralnie, stąd mogę być troszeczkę bardziej agresywny, jeśli chodzi o błędy w adaptacjach. No, wielu ludzi mi dziękowało też za to, że po prostu tak wskazywałem tą im drogę, no ja inaczej nie umiem. O, pan, kto to? Robert Lewandowski jechał.
No, te takie.
Pokazał ci cześć jeszcze.
W dostawczaku sobie dorabia.
<laughs> Ale do czego zmierzałem? A, o tych... No idzie lato, no kurczę, no będzie to widać, więc ja muszę po prostu czasem wskazać, że no jak adaptacja, to pamiętajcie, trzeba ograniczyć te węgle 20-30 gramów, a nie 150-200, bo później retencja wody niesamowita, fatalnie się wygląda i dlatego ludzie rezygnują z keto.
To wylezie wszystko.
No nie, tak nie wolno. 20-30 gramów później se zwiększajcie, nawet i do 100 niektórzy mają możliwości, 150 i dalej hula im to keto, więc czemu nie no. No i jesteśmy w Dubaju, część Rzeszowa, która nazywa się właśnie dzielnica dubajska, jak widzicie, no bloki są przepiękne. Tutaj każdy, tutaj nawet Elon Musk ma swój apartament na górze, lubi patrzeć na te flagi powiewające tam. Kto tu jeszcze w tym bloku, Piotrek? Robert De Niro, ten co teraz uciekał.
Mieszkał, Al Pacino też mieszkał przez chwilę, wynajmował pokój.
Tak, ten co z Rosji uciekł, Gerard Depardieu przecież też tu mieszka teraz.
Abramowicz Roman tutaj też ma całe piętro dla siebie.
Słyszałem też, no, że no to nie są przelewki. Potem się dziwicie, skąd my mamy kasę na łososia na przykład, no. <laughs> Sponsorów mamy dobrych. <laughs> No, babcia sobie idzie, proszę.
Scale.
Jest. I wiecie, co jest fajne? Że wysiadamy i nic na mordę nie nakładamy. To jest coś pięknego, bo można się uśmiechnąć do kogoś, ten ktoś może odwzajemnić to, albo po prostu zwyzywać od ludzi na P.
Ale super, Rafał!
No różnie jest w życiu, ale zawsze warto ryzykować. Teraz wiesz co, Piotrek, zrób? Weź kamerę i nagraj mnie.
Dobra.
Będziesz umiał?
Nie wiem, bo dawno nie nagrywałem.
Piotrek, jak super, pamułę idziemy nagrać.
Na <laughs> tym zarobię.
Zdążę jeszcze?
Zdążysz! Oj, ty dupku.
No co, ja sobie nagrywam sam bez...
<laughs> Ale cukru tam wiozą.
Ale to słuchasz trochę.
Kurka mać.
Chodź w ustronne miejsce, gdzie nikt się nie będzie patrzył.
To ciężko tu będzie.
Łosoś. Dobra, po kolei myślę.
Same drogi.
Kakao to weźmiemy spod keto, jak olej z czarnuszki też. No dobra, chodźmy najpierw po mięsa może.
Po golonkę?
No.
<laughs>
Kupmy jakieś karty do pod keto, będziemy sobie grać.
Nie, nie ma sensu.
Takie zwykłe, o takie.
Nie będziemy żadnych kart. I po co, Rafał, tu kupować?
Bo chcę karty mieć. Jak nie będą mieli co robić, to sobie zagrają w karty.
Tu mopa moglibyśmy kupić, a nie karty. Jak nie będę mieli co robić.
Ale chytrus. To czarnuszki nie będziemy brać, bo mamy swoją.
<laughs> Tutaj cebuli nie będzie.
Imbir był taki, kurde.
No jest imbir, no mówię, że jest taki też.
Ale to chyba drogi gnój. To się nie opłaca.
Nie, nie, taki nie. Będę, o, masz tu imbir, proszę bardzo.
O, leżą gnoje. To trzeba by zważyć, kurde.
A imbir. No to co to jest? Bierzesz to, strasznie zważyć, wkładasz do worka i ważysz. Wykonaj tą straszną czynność, Rafał, przed którą tak się broniłeś. Trzeba by zważyć, kurde. <laughs>
A to jakie ładne cebulska, takie dorodne.
Już obrane, dobra, weź już obrana, nie będziemy tam sypać tak strasznie.
No, wezmę obrane.
Malutko.
Jest imbir.
Ile? 54 grosze?
Dobra, imbir zrobiony. Cebula już jest.
Co się stało z nią?
Zdechła. <laughs> O, awokado jeszcze, tak.
Awokado, o. Ale tylko im broń Boże się bio. Ono już 4 razy <laughs> i na pewno nie hasa.
No i na pewno nie has, bo za drogie, nie?
To ja sobie położę, dojrzeje i samo się has zrobi. Tylko jest.
Są takie z przeceny, takie lekko podgnite. Ile ma? Zrobione. Łosoś. Którego, Piotrek, łososia doradzasz? Jakbyś tak wybrać miał dla siebie.
Jak to którego? <laughs> Już się rzuca w oczy.
A tutaj też się rzuca w oczy, którego nie brać od razu, nie? Patrz gnoja.
Zero tłuszczu. No nie, absolutnie.
Zero, sukinsyn. Taki bierzemy najtłustszy bierzemy.
Co to za kastrat? Nie ma. To już od razu dużo lepiej.
Kefir zrobiony. Jajka. Pokaż sukinsyna jeszcze.
O jest.
Nie bierzcie tego, to jest ze wszystkiego wyprane. Jak można zabierać coś, co natura dała i później dokładać sztucznie? Że to tak wirują tam, to tak lata, że wszystko z tego wypada i trzeba wszystko...
Nic tam nie stało. Pokaż jak wirują, ale językiem.
O tak. <laughs> Jeśli chodzi o jaja, to najlepiej wziąć od chłopa albo od baby. Ze wsi po prostu, takie osrane, bo one mają najlepsze wartości, takie jak powinny mieć. Omega-3 jest w dobrych proporcjach, bo te trawy jedzą te kury i dziubią sobie tam. Może weźmiemy wieprzowe jakieś serca, co mózgi są jak zarąbiście.
O, ale to nie, do pamuły nie.
Kurde, sam bym sobie wziął. A może te weźmiemy, serca indycze.
No i co? Cena? Jakie drogie są, 9 zł już.
Nie, te się chyba lepiej będzie. Proszę dwa takie serca indycze.
A żeś sobie bzdurał, maliny żeś sobie bzdurał i masz teraz.
Wiśnie. O, jest, ale jakie ładne, chłopie.
O, są, o kurde, jakie piękne.
Malinki są, moi drodzy. Ostatnie. Została nam tylko najważniejsza rzecz na diecie ketogennej, czyli golonka. Ale weźmiemy taką w uproszczonej wersji, wiecie, żeby nie trzeba było robić, bo to
Bo to trzeba <laughs> to gotować 3 godziny, żeby się dało zjeść.
3 godziny gotowania, żeby było dobre, potem 2 godziny w piecu. O jest, golonka na kół. No to jest. Dobra, to weźmiemy taką gotową i po prostu wrzucimy. Golonka wieprzowa 70%, dobra, reszta to woda i sól.
No dobra.
Idziemy, moi drodzy, jest.
Czyli raz w życiu na łatwiznę można iść zgnieć, to zgwałć golonkę jeszcze.
Tak. Jest wszystko. Właśnie zgniotłem za szybko.
No, zgwałć golonkę.
To udam, że to było.
A szybko zgniotłeś, dobra.
Golonka now.
Golonka.
Idziemy do kasy.
Jeszcze jedna taka jest rzecz, Rafał, bo widzowie nas często pytają, czym się różnimy. Właśnie różnica między nami polega na tym, że ja bym nigdy nie kupił kart w afekcie. A na przykład idąc na zakupy z tobą, konkretny cel lista i nagle pyk, karty w afekcie. Do tego.
No bo nie było w pracy kart, no w co będziemy grać? Zakupy zrobione, moi drodzy. Jak widzicie, bez ławki nie jeździ się. No jak się uprawia ten sport, to trzeba mieć ławkę do wyciskania nawet na tyłach samochodu.
Zawsze ze sobą, tak?
Więc wracamy już teraz i będziemy miksować pamułę. Cicho. Is drink pamuła. All I do every night is drink pamuła. I wszyscy, moi drodzy, z nami teraz. Pamuła. No śpiewaj.
Zapomniałem.
No. Pamuła.
Pamuła, every night.
Every night pamuła, pamuła.
Pamuła.
No i tak to, moi drodzy, całe życie jest chorobą psychiczną. Myślicie, że mi przeszło? Może by tak wyglądało przez ostatni rok, że mi przeszło, ale nie.
Albo nie wolno się było nawet wysrać przez ostatni rok, to dlatego.
Przez ostatni rok nic nie można było zrobić, ani wyjść, ani pierdolnąć se. Jest! Jest! Zapraszam na mieszanie pamuły. To może bez grania. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić pamułę Piotera, ale losową taką, czyli nie do końca Piotera, sama pamuła dzisiaj, bez jego patronatu. A dlaczego?
Beze mnie, ja nie obejmę patronatem tego na pewno.
A dlaczego? No bo stwierdziliśmy, że trzeba sprawdzać różne rzeczy, moi drodzy, i dziś sprawdzimy, czy jest możliwe wypicie pamuły, która będzie się składać z teoretycznie fantastycznych składników, bardzo gęstych odżywczo, mineralnie i witaminowo także są to niesamowite bomby, ale czy będzie to dało się radę wypić, to zaraz sprawdzimy. W ostatniej transmisji na żywo, moi drodzy, tej losowaliśmy właśnie 11 składników plus jeden bonusowy od was i jeden pan stwierdził, że będzie to alkohol, więc no dzisiaj lejemy alkohol do pamuły, no bo jest to pierwiastek boski, jednak trzeba przyznać, że każdy mężczyzna potrafi docenić, wie, że jest to składnik, który no pozwala nam wchodzić w odrębne stany świadomości. Zresztą, tak jak powiedział Konfucjusz, bądź ostrożny co do abstynencji wojen i chorób. Nie do picia, nie do nałogów, nie do przeholowania czegokolwiek, nie do alkoholizmu, tylko do abstynencji, więc Mam nadzieję, że rozumiecie te słowa i zaczynamy, moi drodzy, dzisiaj robić pamułę Piotera. Nie, nie Piotera.
Nie, moje nie.
Losową. I jesteśmy, moi drodzy, gotowi. Co tak buczy? Muszę zamknąć okno.
No.
Koniec buczenia! Zobacz, czy jest dźwięk, czy łapie go tam jakoś. Jest?
Ładnie, ładnie.
Dobrze, moi drodzy, krótkie przedstawienie, moi drodzy, wszystkich produktów, które tutaj mamy. Piotr będzie wyjaśniał każdy z tych wspaniałych produktów, które wylosowaliśmy i zaczniemy oczywiście od czego? Od podrobów. Delikatnie podsmażone, jak widzicie, tak żeby jeszcze były nieco surowe w środku. Co byś powiedział, Piotrek, o sercach?
Niesamowite źródło przyswajalnego białka oraz magnezu, innych pierwiastków, po prostu niezastąpione.
No ale przede wszystkim cena, cholernie niska cena.
A, zapomniałem, że bierzemy takie praktyczne aspekty. Tak, cena, cena i jeszcze raz cena.
<laughs> Też. Tak, moi drodzy, więc...
Nie ma tańszych rzeczy niż podroby i tak, tak.
I tak samo gęstych odżywczo.
No wygląda bardzo apetycznie, po prostu serca ładnie ugniecione.
Tak, na podrobach, moi drodzy, wszystko zdziałacie tak naprawdę, bo nie dość, że tanie, to jeszcze dobre i można z tego przy niskiej podaży węglowodanów możecie mieć wszystko tak naprawdę zapewnione, a jeśli jeszcze wątróbkę wrzucicie, to już w ogóle masakra jest. No białko już mamy, trochę tłuszczu dobrego też mamy, dużo witamin i minerałów też mamy, co by tu jeszcze? Oczywiście jaja, jak wiecie, jest to fundament każdej diety według mnie, a już na pewno ketogenicznej. Jajka muszą być, więc w ilości ile, Piotrek, na taką pamułę myślisz, żeby tych jaj tutaj wrzucić?
Tak, i myślę, 3 jajka to jest ok, tak.
3 jajka, nie? Też tak myślałem właśnie, bo tu już będzie 21 gramów białka, plus tu to będzie jakieś 35-40, tak na oko oczywiście, bo my nie liczymy kalorii, bo kto by latał z kalkulatorem w życiu normalnym. Drugie?
A wspaniały złoty płyn, boski po prostu.
Tak. No mówią, że to...
Że to cholesterol i śmierć, ale już tak coraz mniej mówią.
<laughs> Tak, coraz mniej mówią, nawet WHO teraz każe więcej jaj jeść, bo jednak dobre się okazały.
Nie wszystko, prawda?
Zawsze powtarzam, moi drodzy, korzystajcie z różnych źródeł, nawet mnie nie słuchajcie ślepo, tylko po prostu sprawdźcie, co ja mówię u kogoś innego, później porównajcie te dane i najlepiej jakieś kilka badań sobie sprawdźcie i wtedy twierdźcie, czy coś jest zdrowego. Dwa składniki już mamy, moi drodzy. Omega-3 do omega-6 może być nieco zaburzone, stąd czego nam potrzeba? Oczywiście, że rybki. A dzisiaj wylosowaliśmy nie śledzia, nie makrelę wędzoną, a właśnie łososia atlantyckiego, o którym co można, Piotrek, powiedzieć? Co można ogólnie o rybach powiedzieć, powiedz?
O rybach można powiedzieć to, że mają te tłuszcze, których my bardzo potrzebujemy. Czyli,
Te bardzo przeciwzapalne, bo jak wasza równowaga jest zaburzona, także omega-3 na przykład macie, no nie wiem, bardzo mało, a omega-6, których nie powinniśmy przeholowywać, macie na przykład w stosunku 1 do 20, czyli strasznie zaburzona, ale tak niestety wygląda dieta zachodnia, że tak to wygląda.
no niestety tak, czyli właśnie w dzisiejszym odżywianiu jest bardzo łatwo zaburzyć sobie ten stosunek.
Mhm. Jest to strasznie prozapalne, nie zrozumcie mnie źle, kwasy omega-6 są bardzo dobre, ale jeśli są wspomagane właśnie dobrą proporcją omega-3. Oczywiście, ryby kontrowersyjne źródło, no bo dużo rtęci i tak dalej, ale jak niektórzy mądrzy ludzie mówią, no trzeba troszeczkę trutki czasem wrzucić do organizmu, żeby po prostu sobie go wzmocnić. A że akurat w rybie jest rtęć, to prawdopodobnie nasz organizm sobie z tym raz na jakiś czas poradzi.
Poradzi.
To nie są, moi drodzy, kwasy ALA z orzechów na przykład, czy z oleju lnianego, bo tego trzeba byłoby dać dużo więcej, bo niektórzy po prostu nie konwertują tak skutecznie, niźli by się chciało. Natomiast EPA i DHA jest po prostu to czysty kwas w takiej czystej postaci z glonów chamskich, które żrą sobie ryby. Jemy go po prostu na potęgę.
Przy czym można powiedzieć, że są też takie badania, że ta konwersja jest dużo wyższa u osób zdrowych bez stanów zapalnych. Tutaj nasze bogactwo.
Losowaliśmy też kategorię błonnika, moi drodzy. Była babka jajowata do wylosowania, były różnego rodzaju owoce. My wylosowaliśmy maliny, czyli owoce jagodowe, bardzo dobre na diecie ketogenicznej. Dlaczego? Dlatego, że przy niskiej zawartości węglowodanów mają bardzo dużo dobrego błonnika, którego no nasze kiszki, jelita i tam, gdzie po prostu gówno se siedzi, wszyscy tego pragną tam w środku właśnie, wszystkie te bakterie, które tam, no bo pomyślcie sobie na zdrowy rozum, no cały czas w gównie siedzieć, nie? To w końcu coś chciałoby sobie ktoś innego lepszego zjeść, dlatego tak bardzo nasze jelita potrzebują błonnika i wrzucamy trochę malin, żeby tego błonnika.
I przy okazji oczywiście też uzupełnimy o witaminę C.
To spróbujmy troszeczkę to rozmieszać. O, ładnie idzie, jak widzicie, bardzo ładnie <laughs> pamuła wygląda. O tak! Sprawdźmy, Piotrek, zapach.
No, łosoś, jajko, serduszka.
No taki, no powiem ci taką rybką, taką makrelą bardziej. <laughs> Na razie makrela wędzona, tak bym powiedział. Gdyby mi zatkali oczy, to bym tak powiedział. Makrela wędzona. No już jelitka będą zadowolone po prostu. Jak ja to lubię mawiać. Kolejny produkt, moi drodzy, no co by tu wam pokazać? Oczywiście no, trzeba starą, dobrą cebulę wrzucić, którą wylosowaliśmy w składnikach prebiotycznych. Akurat wylosowaliśmy cebulę. W kuchni staropolskiej zawsze była, jest i będzie i tak naprawdę
Tak, i ona nie wzięła się znikąd tak naprawdę, jest efektem selekcji, ponieważ robiła ludziom dobrze, a nie źle.
tak jest.
To trzeba powiedzieć.
Tak.
Tradycyjny jadłospis na ogół się bierze stąd, że selekcjonując żywność, jaką się karmi dane plemię, czy dana społeczność, odrzucamy to, co jest, to, co nie służy, a pozostawiamy to, co służy.
No. Tak jest. Dlatego na przykład nie jemy dzisiaj arszeniku.
Dlatego na przykład nie ma społeczeństw wegańskich.
<laughs> To też, ale na przykład nie jemy arszeniku, bo nam szkodził, tak? Skoro cebula nam zawsze pomagała, to ją jedliśmy. Haps. Kolejny składnik, moi drodzy, kolagen. Kolagen, czyli białko, które naprawdę bardzo przydaje nam się przy jakichkolwiek kontuzjach, przy odbudowywaniu stawów, tkanek i tak dalej. My wylosowaliśmy właśnie taką w formie golonki, którą zaraz dorzucimy do tych malinek i cebuli. Wydaje mi się, że powinna wzbogacić smak, ale oczywiście no, golonka to też taki symbol naszej diety. Zawsze jedliśmy golonki. Świnia zawsze była, jak widzicie, o, nawet u mnie jest cały czas obecna w polskiej diecie. Zawsze była i zawsze będzie. Więc wrzucamy świnię, tak żeby mocno zaznaczyć.
Tak, bardzo zbliżona bardzo genetycznie do człowieka też.
Jak nie najbardziej w sumie, oprócz małpy chyba. Goloneczka, troszkę więcej wrzucimy golonki. Takie dwie części, Jezu jak pachnie. Na razie najbardziej nęcący mnie tutaj produkt. O tak, No przepięknie, te walory smakowe, które teraz tutaj nam się złączą z tą rybką, cebulką i malinami, naprawdę kręcą moje zmysły.
No ale zapach.
Teraz troszeczkę płynu dolejemy z kategorii probiotyk. Wylosowaliśmy właśnie kefir, kapusta kiszona jeszcze była <laughs> i takie inne rzeczy, więc tu tak bardzo neutralnie bym powiedział smakowo.
Prebiotyk to jest pokarm dla bakterii, a probiotyk to już są same bakterie.
Tak, czyli tutaj wlewamy, moi drodzy, teoretycznie tutaj są bakterie, które żyją, być może zdechły już, a prebiotyk no to jest pożywka, więc jeśli wrzucamy na przykład prebiotyk i on ląduje w naszej kupie tam, to bakterie sobie go jedzą i się tam rozmnażają, nie?
Przy czym teoretycznie tutaj są,
Tutaj natomiast mamy gotowe bakterie, chociaż nie wiadomo, czy tam są, ale otworzyłem i tak sykło, więc prawdopodobnie coś tam jeszcze zostało.
coś tam się dzieje, tak.
Lejemy, Piotrek, dla jelit to wszystko robimy. Nie wygląda to tak źle, powiem ci.
No na razie jeszcze nie, najgorsze dopiero będzie.
Kolejnym produktem, jaki wylosowaliśmy z kategorii zielone, bo zielone wiadomo to mógłby być brokuł, jarmuż, ale i awokado właśnie, nam się trafiło awokado. Co możemy powiedzieć o tej kategorii? Oczywiście chodziło o to, że przy niskiej zawartości węglowodanów naprawdę bardzo gęsto, odżywczo możemy załadować takimi warzywami zielonymi naszą dietę. Tak naprawdę pozostając w keto możemy być bardzo wysyceni minerałami, witaminami i tym wszystkim. Dodatkowo awokado, bardzo dużo fajnych kwasów jednonienasyconych plus potas, magnez na potęgę. Awokado już wrzucone, moi drodzy, i czeka na zmielenie, natomiast teraz kolejnym składnikiem będzie oto kakao. My mamy nieodtłuszczone z kategorii superfood, tak ją nazwałem, bo ciężko byłoby gdzieś tak naprawdę wsadzić kakao czy czekoladę. Natomiast no, nie może się pamuła obyć bez tak wspaniałych składników, jak posiada kakao, czyli przede wszystkim nawet nie licząc potasu, magnezu i innych takich rzeczy, no witamina PQQ tak zwana, czyli ta, którą odkryli Japończycy i która podobno przedłuża życie, bo jak wiecie, wszyscy ludzie, którzy dożyli ponad setki, jedli czekoladę lub kakao, stąd no nie możemy sobie żałować takiego wspaniałego składnika. Majowie mówili, że kakao pić, to wszystko wróci do normy, jak macie problemy z różnymi aktywnościami, w tym seksualnymi, to kakao lać i wszystko będzie dobrze. Także my se, Piotrek, nie, my nie musimy, my o tyle byśmy se wsypali, nie?
No wystarczyłoby tak.
Ale no, że pamuła, no to jest dla wszystkich, więc troszeczkę tego kakałka trzeba, tak, trzeba nasypać.
No dobra, to jest bardzo wysokie stężenie.
Źródło energii troszeczkę fatalnie nam wyleciało, bo olej z czarnuszki bardzo charakterystyczny w smaku, chociaż nazywany złotem faraonów i bardzo zdrowy produkt, który no niesamowite korzyści może waszemu zdrowiu przynieść. U nas będzie źródłem energii.
Jak się nie posramy z tego źródła, to będzie super.
No to zobaczymy, czy w ogóle nie zepsuje też tego smaku. Olej z czarnuszki prosto od nas spod keto.pl, jak widzicie, trzymane w lodówce.
Ostatnia kategoria oprócz tej bonusowej, czyli korzeń imbiru. Co o takim imbirze, Piotrek, możemy powiedzieć?
No, jest to bardzo zdrowa przyprawa, stosowana przede wszystkim przez medycynę wschodnią. W Chinach bardzo doceniana jest, bo poprawia tam.
Tak, medycyna wschodu, czyli prawdopodobnie Konfucjusz słyszał o niej.
Pewnie tak, pewnie tak.
Mamy wszystkie składniki, jednak na tej transmisji na żywo oczywiście wybraliście dodatkowy składnik. Jeden z widzów przedstawił, że będzie to alkohol, Piotr go wybrał, stąd no musimy troszeczkę dolać tego boskiego pierwiastka, żeby pamuła była w pełni biodostępna dla naszych <laughs> organizmów, no i żeby po prostu chciało się to pić. Gentlemana wlać czy Glenfiddicha? Padło na Glenfiddicha, moi drodzy. Będzie dodatkiem w tej pamule. Także w ogóle dziękujemy panu, który zasponsorował pytanie i odpowiedzi tym Glenfiddich, nie mogę nawet powiedzieć tego, widzisz. Także dziękujemy temu panu, który zasponsorował pytanie i odpowiedzi tym oto Glenfiddichem.
<laughs>
Oczywiście go użyjemy do pytań i odpowiedzi.
Do bardziej szlachetnych celów, prosto do gardła, a nie do jakiejś pamuły.
Tak. Tutaj tylko ten kapeczkę tak, dosłownie na smak, bo pamiętajcie, tylko świnia potrafi przeholować, człowiek wszystko powinien traktować z umiarem.
Pijesz jak świnia.
Stajesz się jak świnia. Jesz jak świnia. Jesteś jak świnia. Dobrze. Mamy, moi drodzy, pamułę, więc mielimy i rozpoczynamy degustację. Jak pachnie ładnie wodą, Piotrek.
Awokado jest na zewnątrz.
Lejmy ten wspaniały składnik na zdrowie. Ale gęsta, jaka fajna, ale jeszcze taka do wypicia mi się wydaje.
Nie tylko gęsta odżywczo, ale gęsta per se.
Piotrek, czy chciałbyś spróbować po raz pierwszy?
Nie chciałbym spróbować. Nie, powiem, nie chciałbym, bo moja wyobraźnia jest na tyle rozbudowana.
<laughs> Ja bym bardzo chciał, żebyś spróbował i myślę, że widzowie też by chcieli, żeby człowiek, który... Bo to ja za darmo ci to daję, Piotrek. Jak...
Aha, nie będę musiał na to płacić, no dobra.
Tak, nie zapłacisz za to, <laughs> tylko po prostu...
No dobra, ja mogę spróbować, zobaczymy, czy się da. Powiem ci, czy to się da w ogóle wypić, bo jeżeli da się wypić, to zrobię.
Dobra.
Jak zwykle mam siebie durnia zrobić, tak i wypić. Pamułę.
Nie pij.
No, nie wiedziałem, ja wiedziałem, że to się tak skończy.
Powiedz jak pachnie.
Ja będę pił, ja! Masz, Piotr, może ty spróbuj.
Powiedz jak pachnie, ale wyobrażaj sobie, że to jest za darmo. Co mówisz?
<laughs> Dobra, poczekaj. Ja może opowiem o zapachu najpierw.
Za darmo.
Nieprzyjemny ma zapach, naprawdę. To jest... Pierwszy raz mogę powiedzieć, że ma zapach nieprzyjemny. Kurde, takie różne tu jest. Strasznie dużo z różnych tutaj tych nut.
Mówisz, że bukiet zapachowy jest bogaty, tak?
Bukiet zapachowy jest obrzydliwy trochę. Taki się stał nieciekawy, odrzuca trochę, ale dobra.
<laughs> Ale pomyśl sobie, jakie tam są składniki, przede wszystkim za darmo.
Czuję tak jak... No właśnie, to są takie składniki, to musi być dobre.
No i za darmo.
To musi być dobre, to jest przecież i to jeszcze dostałem. Pij. No dobra, ale to mam trochę opory. Pierwszy raz chyba w życiu w ogóle przed pamułą. <laughs> Tak. No dobra, uwaga. Pamuła now.
O Jezu, tego się wypić nie da. A to jest za darmo.
To jest za darmo. Piję to gnój.
Tego się nie da wypić.
Nie, o Jezu. Czyli mówisz, że nie.
Ale syf. Ale syf pieprzony.
To jak Piotr już nie dał rady.
Straszny syf. Jak ktoś to jak ktoś to zrobi sobie osobiście na wizji i wypije takie coś, to aż szacunek. Ale syf powstał.
Aż trzeba kefir. Aż kefirem trzeba popić. Opa, no <laughs> może jeszcze łyczek.
Nie wypiję już łyżka, koniec.
Może poleć.
Dobra, zwróci, nie zwrócę już przynajmniej, to już wiem.
O ja pierdzielę.
No i tak to damy. <laughs> No co ty robisz?
Jest z samego wąchania, chyba nie wiem, Piotr, ja chyba żygnę.
Daj. Ale musisz, Rafał, bo przecież było powiedziane, że będziesz ty pił, tak? Widzowie, tak zachęciłeś do oglądania tego odcinka.
Dobrze, ale bo już i tak ostatnią pamułę, nie wiem czy pamiętacie, jak robiliśmy od widza.
No. Ua, czekaj, bo mnie wstrząsnęło. Muszę jeszcze przepić, potrzymaj.
Nie, to ja żygnę.
No to będziesz w kiblu pił, chodź. Muszę zabić ten smak, trzymaj ten aparat, bo...
I jak Piotr mówi, że coś jest niedobrego, to ja wiem, że ja to na bank zwrócę. Wezmę sobie od razu maliny. Co było lepsze, kefir czy maliny na pół?
Kefir jest szybszy. Od razu zareagujesz kefirem.
A, dobra.
Bo to nie jest takie coś...
<laughs> Ale słodkie czy słone, jakie to jest?
Nie, zobaczysz. Jakby to było słodkie albo słone, bym wypił. To jest taki kurewski miks. Jakby to było... Jakby to waliło takim jakimś starym, nie wiem, podrobami zepsutymi, to bym zjadł, nie?
Dobra.
Dobrze.
Ja pierdzielę.
<laughs> Co ci się dzieje, Rafał?
To tak wali takimi śmiecie.
Jakimi śmieciami?
Tak chyba nie wypiję tego. Nawet chyba nie dam rady, bo to jakimiś śmieciami po prostu wali.
Ale obiecałeś.
Ja pierdzielę, nie. Dobra, będę powolutku pił.
No i pierwszy łyczek. I teraz to nie. I teraz drugi łyczek.
Nie, Piotr, to ja ci zostawię to. Moi drodzy, pamuła.
Widzę, że zrobiła wrażenie na tobie ta pamuła naprawdę, bo nie możesz się pozbierać.
Tak, na mnie straszne wrażenie. Nie mogę się pozbierać, aż coś mi się w głowie dzieje, ale tym filmem właśnie chcieliśmy dać znak, żebyście w komentarzach tutaj pisali swoje własne pamuły, które będziemy testować. Ale nie tylko pod kątem smakowym, bo no, ta pamuła była Superowa, jeśli chodzi o skład, ale no smakiem niestety, no ja na przykład nie zdzierżę, Piotrek jeszcze to wypije, mówi, że deklarował się, że weźmie do domu, no bo za darmo, nie? No to ten, ale no, piszcie w komentarzach swoje pamuły. I co no, dzięki, do następnego odcinka, pijcie pamułę i myślę, że świat w końcu wymyśli taką pamułę, taki produkt ketogeniczny, który będziemy mogli pić ze smakiem i w końcu uda nam się pamułę Piotera opublikować i jeść.
Tak. Tak, ja czekam. Czekam, aż powstanie wreszcie jeden słuszny, właściwy, niepowtarzalny składnik, niezastąpiony.
Tak.
Pijemy i jest wszystko.
I ty możesz wymyślić pamułę. Ja pierdzielę, ale śmierdzi to gówno. Ty to wypijesz serio?
Mam wybór? Pewnie wywalę.
Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki czy nawet catering zapraszam do naszego sklepu podketo.pl. Po gotowe plany keto zapraszam natomiast na stronę z linku w opisie kocurketonline.pl lub babaketoonline.pl. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Tyle.